Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witam Was po raz kolejny na moim kanale na YouTube, oczywiście w czwartym już odcinku programu serii Felgoznawcy. Dziś bliżej przyglądać się będziemy feldze, której głównym atutem jest metoda produkcji flow forming. Jak wiemy, ma ona na celu przede wszystkim poprawienie odporności na uszkodzenia mechaniczne, jak i również zmniejszenie wagi, co na pewno przyczyni się do poprawienia osiągów Twojego samochodu, jak i w dobie dzisiejszych cen paliwa obniży jego spalanie. Przed nami felga ALURIMS model AR002. Gwiazda dzisiejszego odcinka. Na pierwszy rzut oka robi bardzo miłe wrażenie. Oczywiście, jak już wiecie, nie oceniam wzoru, tą kwestię pozostawiam Wam. Producent nazywa ten kolor Hyper Grey, a inaczej dla mnie taki srebrny, dymiony, podpalany. Coś na pewno przypominającego chrom, no ale nie jest to chrom. Wygląda elegancko. Oczywiście zwracamy uwagę w pierwszej kolejności na jakość wykonania, malowania. Zwróćcie uwagę, pokażę Wam każdy centymetr tego koła. Naprawdę nie mam tutaj się do czego przyczepić. Pomalowana, wykonana jest starannie. Na ramionach nie są wyczuwalne żadne zadziory, jak to bywa w niektórych replikach. Są po prostu niedopracowane. W tym wypadku felga jest zrobiona bardzo dobrze. Oczywiście pokażę Wam każde miejsce. Wszystko jest w najlepszym porządku. Standardowo zaglądamy do wnętrza takiej felgi. Oczywiście w pierwszej kolejności zwracam uwagę na ten bęben w środku. Jest on domalowany, także producent tutaj nie pozostawia żadnych złudzeń. Felga wykonana jest wzorowo. A jeśli chodzi o same oznaczenia, to zaczynamy. Tutaj mamy wielkość felgi 19 na 9,5. Oczywiście ET, certyfikaty WIL i WIA, które dopuszczają felgę do poruszania się po naszych drogach. No i to, na czym mi najbardziej zależy, czyli max load. W tym wypadku jest on naprawdę bardzo duży, bo aż 850 kg na felgę. Także śmiało możemy montować to do naprawdę dużych, ciężkich samochodów.
Połóżmy jeszcze tą felgę na naszą domową wagę. Oczywiście metoda produkcji flow forming, czyli redukcja wagi 19 na 9,5 waży 12,1 kg. I oczywiście na koniec szybciutkie podsumowanie. Jeśli szukacie mocnej, starannie wykonanej felgi, to model ALURIMS AR002 będzie naprawdę świetnym wyborem. Jak już wspomniałem wcześniej, do największych atutów koła jest metoda produkcji, czyli flow forming, redukcja wagi oraz poprawienie wytrzymałości na uszkodzenia mechaniczne. Max load aż 850 kg na felgę. Jest to naprawdę świetny wynik. Producent daje możliwość zakupu tej felgi w 19 calach, w dwóch rozstawach, w dwóch szerokościach. 5 na 112, 8,5 plus 9,5 oraz 5 na 120 również 8,5 plus 9,5. Możemy tą felgę również zakupić w różnych setupach, czyli 4 razy 8,5 bądź 4 razy 9,5. Wszystko w zależności od tego, jaki projekt robisz. Jeśli masz jakiekolwiek pytania do tego koła, oczywiście pozostaw komentarz pod wideo, a postaram się jak najszybciej na niego odpowiedzieć. Zapraszam Was na moje social media, Facebook, Instagram i TikTok, a jeśli podobało Ci się to wideo, oczywiście zostaw łapkę, subskrybuj kanał, będzie mi naprawdę bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, pozdrawiam Was, cześć!